Szanowni Państwo, drodzy rodacy, z okazji zbliżających się świąt, a także nowego 2022 roku chciałem Państwu złożyć najserdeczniejsze życzenia. Życzenia szczęścia i pomyślności w życiu osobistym, życzenia zdrowia, bo ono jest dzisiaj dla nas najważniejsze, ale także życzenia szczęścia i pomyślności w tym naszym życiu zbiorowym, w naszym życiu jako Polacy i jako obywatele też chcielibyśmy się w nowym roku poczuć u siebie, poczuć wolni i poczuć bezpieczni. Tego chciałbym bardzo serdecznie Państwu życzyć i bardzo podziękować za to, że w tym roku, który za nami, w roku 21, tak często mogłem i ja osobiście, i my wszyscy, członkowie demokratycznej większości w Senacie, spotykać się z tak fajnym i tak często wyrazistym poparciem i wsparciem z Państwa strony. Żadne nasze działanie nie miałoby sensu, gdyby nie to nieustanne poczucie, że pracujemy z obywatelami i dla obywateli. Wszystkiego najlepszego.